Elo, z tej strony Maciek z Yaro Apparel Team i pierwszy raz mnie widzicie po tej stronie kamery, przynajmniej jak do niej gadam. E, dzisiaj Wam pokażę mniej więcej, jak wygląda mój zwykły dzień, kiedy nie mam szkoły. Mamy godzinę dziesiątą trzydzieści, ja wstałem dwie godziny temu, równo ósma trzydzieści. Pokażę Wam parę przebitek z tego, co robiłem przed tym, jak nagrywam wstęp, i potem widzimy się przy jakimś timelapsie, jak robię śniadanie. Dobra, a więc tak jak widzicie na timelapsie mam takie tortilki. Jedna jest z serem, wędliną, cebulą, sałatą i boczkiem, a druga jest z jajkiem, serem, sałatą, cebulą i też boczkiem. Do tego jest zielona herbatka. Kąsamy to, rozciągamy się i idziemy coś pojeździć.
Nagrywasz, okej. Jest!
Ale...
Siadło.
Ale nie tak jak powinno.
Nice! I sobie gdzieś pobiegł, nie?
Yo.
Dobra, a więc przed chwilą widzieliście jaski dzisiejszego dnia, moje jak i młodzików, wschodzących gwiazd mojego miasta. Niestety tylko na flacie, ponieważ mam takiego spota, bo jak dobrze wiem, jest zima, u mnie jest pełno śniegu. Ale teraz chcę wam pokazać, co robię po jazdkach, czyli czym się masuję i czym roluję. Wszystkie mięśnie masuję sobie pistoletem do masażu, dzięki niemu nie mam zakwasów ani nie bolą mnie mięśnie. A tam, gdzie nie dosięgam, czyli plecy, robię sobie najzwyklejszym rollerem, który możecie kupić na Allegro za trzy dychy i naprawdę robi cuda. Jeżeli taki format w wykonaniu mojej osoby wam się podobał, to zostawcie coś po sobie, czyli łapkę w górę i napiszcie komentarz. A ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. No i co? Do następnego. Nara!
Cześć mordki, z tej strony Jaro. Mam nadzieję, że podobało wam się Maciek Show. A ja dzisiaj chciałem wam jeszcze tylko przypomnieć o jednej ważnej rzeczy. Jeżeli oglądacie to na bieżąco, to jutro, dokładnie jutro jest ten dzień. Jutro zaczynamy premierę naszych ubrań, zaczynamy ruszać ze stroną internetową yaroapparel, na której znajdziecie poradnik B M X-owy oraz to możliwość zakupienia naszych ubrań. Takich bluz na przykład, takich czapeczek na przykład. I to już jutro, bodajże w niedzielę, będzie się działo fajerwerki, więc yy, chciałem wam tylko przypomnieć, zaprosić was serdecznie do składania zamówień, do przejrzenia stronki, do skorzystania z poradnika, bo jest darmowy i jest dla was. Dla was, żeby ułatwić wam życie na B M X-ie i wesprzeć waszą, waszą zajawkę. Ślicznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku moim albo Maćka. Trzymajcie się, cześć.